W Polsce od około IX wieku, sprawdziłam, jest taka tradycja, że kobieta, która wychodzi za mąż, przyjmuje nazwisko męża. Rzadziej zdarza się, że decyduje się na nazwisko dwuczłonowe. Robimy tak właśnie ze względu na tradycję, ale jakby mam takie też poczucie, że to jest pewien taki wymiar symboliczny wpisania się w nową rodzinę, tę od strony męża. Znam również dwa przypadki, w których to mąż zdecydował się na przyjęcie nazwiska rodowego żony. Ale nie wiem, czy wiecie, że generalnie nie ma żadnego obowiązku zmiany nazwiska. Możecie również po ślubie zostać przy swoim. O pewnych psychologicznych pułapkach związanych ze zmianą lub nie nazwiska porozmawiamy sobie dzisiaj z Kariną Hanowską, psychoterapeutką w Ośrodku Psychoterapii Spotkanie. Cześć.
Cześć, cześć Kaja.
Czy to coś złego, że małżonkowie po ślubie pozostają przy swoich własnych nazwiskach?
No właśnie, mówisz, czy to coś złego, co nie? Jak nikt nie robi sobie krzywdy, sobie i drugiej stronie, to ja w tym nie widzę nic złego. Bardziej bym się starała nie oceniać tego, czy to jest dobre, czy złe, tylko bym się zaciekawiła, skąd taka decyzja, co jest powodem, skąd ten pomysł, czyj to był pomysł, po co taki wybór tej parze, tej osobie. No i chyba najważniejsze, czy jest zgoda obopólna, co nie? Przyszłych małżonków do tego, jaka decyzja zapadnie. Bo myślę, że odpowiedzi może być bardzo wiele na to pytanie, dlaczego ludzie się decydują na różne formy i chcą różnych form tutaj sobie podokładać. Myślę, że to zależy od człowieka, od jego światopoglądu, od jego przekonań, od nie wiem, kwestii takich marketingowych. Więc naprawdę warto by było posłuchać tego człowieka, skąd w nim taki pomysł, to nie? Że chce jakoś inaczej niż tradycja podpowiada, że to jest mu do czegoś potrzebne. Ale tak jak powiedziałaś, faktycznie znaczna część kobiet przyjmuje u nas w kraju nazwisko męża i to jest takie, no można powiedzieć, jakoś oczywiste. Natomiast jak zawsze, jak jest coś nowego, innego, to to wzbudza kontrowersje. Wzbudza kontrowersje, jakoś tak zaciekawienie albo oceny się wkradają, a co to w ogóle za pomysł, a kto to wymyślił. No bo to zwraca uwagę, prawda? Że to zwraca uwagę, jest czymś nowym, jest czymś innym, wybija się z naszej tradycji.
Natomiast prawo naszego kraju daje, tak jak zauważyłaś, możliwości do bardzo różnych wyborów. Więc jeśli prawo daje, to pod kątem moralnym, etycznym to nie jest nic złego, prawda? To nie jest przestępstwo. Czyli nie widziałabym w tym nic złego, a bardziej zaciekawienie, o co chodzi.
No właśnie, bo znam osobiście kobiety, które właśnie ze względów marketingowych zdecydowały się na pozostanie przy swoim nazwisku albo nazwisku dwuczłonowym. Najczęściej są to kobiety, które zbudowały już jakąś swoją markę i chcą być ciągle z tą marką wiązane i rozpoznawane. Ale znam też różne śmieszne historyjki w stylu śmieszne. Mogę tak naprawdę powiedzieć również o swojej, kiedy ja po raz pierwszy wychodziłam za mąż, miałam taką myśl w głowie, że chciałabym, żeby nazwisko mojego ojca również przetrwało i zdecydowałam się na nazwisko podwójne. Dzisiaj myślę sobie, że to nie była zbyt dojrzała decyzja <laughs> pod bardzo wieloma względami, ale też z przyczyn technicznych, kiedy dochodziło do momentów, w których ja miałam podpisać stosy papierów, a to moje pierwsze nazwisko jeszcze było naprawdę długie, to pisanie tego całego to była po prostu katorga, bo na przykład gdzieś tam w jakimś projekcie musiałam podpisać się 30 parę razy. Więc z tego względu już na przykład dzisiaj nie zrobiłabym tego samego. Ale w ogóle ta nasza dzisiejsza dyskusja gdzieś tam wywodzi się z różnych stwierdzeń wyczytanych na forach ślubnych, na Facebooku, w internecie. A, jeszcze jedna historia mi się przypomniała. Kobiety, która wprost przyznała się w dniu ślubu, że zostawia sobie podwójne nazwisko, ponieważ chce być rozpoznawana przez swoich ex jako ciągle, że to jestem ja, ale już wyszłam za mąż, więc zobaczcie, co straciliście. <laughs> No i tutaj pojawia mi się trochę pod nosem taki uśmiech. Natomiast na jednym z forów przeczytałam wypowiedź jakiejś dziewczyny, że ona ma nazwisko dwuczłonowe, bo jest żoną swojego męża, ale też wciąż córką swojego ojca. Poczułam wtedy, muszę się przyznać, takie niejasne uczucie niepokoju i tak naprawdę nie wiem, jakby z czego ono wynika.
Mhm. Wiesz, <laughs> ten mój nos psychoterapeutyczny, to nie? Już wyłapał to zaniepokojenie, co nie? Bo mówisz, że coś cię, jakieś uczucie, ukłucie niepokoju i nie wiesz, skąd to wynika. No właśnie mnie to już zaciekawiło. A co cię zaniepokoiło?
Wiesz co, że ona tak bardzo podkreśla więź ze swoim ojcem.
Okej, czyli dwóch ważnych mężczyzn. O.
Tak, ale też, no właśnie, ja mam takie poczucie, że jednak zostawiamy tych rodziców i zakładamy, to może tak brzydko zabrzmi, nową komórkę rodzinną.
Mhm. Tak. Pod względem, prawda, formalnym, prawnym jesteśmy nową jednostką, stanowimy rodzinę, ale też pod względem takim psychologicznym i emocjonalnym, no to faktycznie zmienia się i to bardzo dużo, bo kiedy jesteśmy młodzi, jesteśmy dziećmi, to jakby punktem wyjścia i sprawą dla nas najważniejszą w kontekście rodzinnym jest mama i tata i rodzeństwo. I to jest zdrowe i oczywiste, prawda, że młody człowiek zawsze będzie jakoś o bliskości emocjonalnej odwoływał się do swoich rodziców, mamy i taty. Natomiast sytuacja się zmienia, kiedy decydujemy się na tak, no można powiedzieć, odpowiedzialny wybór wejścia w związek małżeński i rozpoczęcia nowej drogi, budowania swojej rodziny. I wtedy musi niestety dojść do czegoś takiego jak odcięcie pępowiny. Co to znaczy? No, po prostu musimy zmienić jakby proporcje wagi i uwagi i naszej takiej, powiedzmy, przywiązania emocjonalnego, tak? Z rodziców, czyli z mamy i taty, już na współmałżonka. Czyli myślę, że to cię właśnie zaniepokoiło, co nie? Takie zlanie i takie nieodcięcie może, co? Między w tej kobiecie, która decyduje się na to, żeby żyć, mieszkać, kochać tego mężczyznę, a w tyle nie może się jakoś odłączyć emocjonalnie od swojego ojca. Natomiast to jest naturalne, że musimy ten proces odcinania pępowiny przejść. To jest bolesne w przypadku młodych ludzi, co nie? Że to musi jakoś nastąpić, ale myślę sobie, że to jest, można powiedzieć, niezbędne, bo małżeństwo nie osiągnie swojego potencjału, dopóki nie nastąpi mentalne odcięcie się od rodziców. Czyli odcięcie, ja nie mówię o czymś takim, żeby, nie wiem, przestać ich kochać, przestać ich odwiedzać, nie wiem, nie zwracać na nich uwagi, a żyją, to żyją, to albo odwiedzać 2 razy w roku. Absolutnie nie. Ja mam na myśli jakiś rodzaj oddalenia emocjonalnego. Co nie? Co mam na myśli? To jest proces takiego opuszczania rodziców, czyli budowania relacji z moim małżonkiem, czyli ja moją energię, moją miłość, moje emocje, moje decyzje, wszystko to jakby inwestuję teraz w tą relację.
Ja mam wrażenie, że to trochę taka zmiana priorytetów, nie? Że Okej, moi rodzice, ciągle was bardzo kocham, jestem wam wdzięczna i tak dalej, ale to już mój mąż jest dla mnie najważniejszą osobą na świecie.
Tak, tak. I tak jak mówisz, najważniejsza osoba to też przekłada się na sposób życia, prawda? Bo wyobraźmy sobie, że nastolatka, kiedy ma problem, pokłóciła się ze swoim chłopakiem, to pójdzie do mamy i będzie się, <clears throat> powiedzmy, skarżyć. Mamo, słuchaj, jaki on jest beznadziejny, głupi, on znowu coś takiego zrobił.
I to jest normalne i to jest okej.
Tak. I to jest, i w ogóle jest pięknie, jeśli córka ma taką relację z matką, że może bezpiecznie do niej przyjść i jakby <clears throat> dzielić się swoim kłopotem. Natomiast inaczej już wygląda sytuacja, jeśli mówimy o małżeństwie. Jeśli dorosła kobieta pokłóci się ze swoim mężem, to nie biegnie do mamy i nie płacze jej w rękaw, tylko próbuje rozwiązać problem ze swoim małżonkiem. Nie wiem, wspólnie się dogadać, znaleźć jakieś rozwiązania, bo tutaj jest teraz moje gniazdo, co nie? I ja muszę zrobić wszystko, żeby tu było dobrze. Jeśli sobie nie radzę, no to idę na warsztaty. Jeśli jest trudno, idę na terapię. Ale nie angażuję w takie swoje sprawy osobiste, intymne, a tym bardziej nie obgaduję swojego małżonka do swojej mamy. I to jest na przykład już ta różnica z takiego oddalania się. Tak samo myślę o takim autonomicznym podejmowaniu decyzji przez małżonków. Rodzice, kiedy jesteśmy młodzi, no to pytamy, mamo, co mam robić, jaką szkołę mam wybrać? I jakoś czy tam tato, słuchaj, bo mi się coś zawaliło. I to jest fajne i normalne, ale znowu, kiedy tworzę już związek małżeński, to oczywiście ci rodzice i teściowie mogą służyć radą, wskazówką i możemy w ogóle fajnie z tego czerpać, ale ostatecznie to małżonkowie mają podjąć swoją własną autonomiczną decyzję.
<laughs> Przepięknie to powiedziałaś. I chciałabym jeszcze uzupełnić kontekst w ogóle tego całego postu, który się właśnie gdzieś tam na forum pokazał, że tamta wypowiedź była w ogóle komentarzem do takiej dyskusji, w której dziewczyna skarżyła się na straszne kłótnie ze swoim narzeczonym właśnie o kwestię podwójnego nazwiska. I to było w takim kontekście, że ona chciała podwójne, a jego to strasznie dotykało i bolało i on się temu sprzeciwiał. I no, tam dochodziło już do takich naprawdę sytuacji na ostrzu noża. Czy to nie jest jakiś symptom?
Myślę, że czas takiego narzeczeństwa, czyli no, do momentu zawarcia ślubu, to jest taki dobry czas w ogóle na poznawanie siebie, co nie? Na poznawanie swoich wartości, priorytetów, tego, co jest dla nas jakoś istotne, co wybieramy, no żeby jakoś świadomie dobrze wybrać. I ta sprawa no, może być o czymś, prawda? Że jakoś aż tak bardzo się konfliktują, no, czyli oznacza to, że dwóm stronom na czymś bardzo, bardzo zależy i żadna nie chce odpuścić. Więc może warto by było usiąść i przegadać, prawda? Co tak naprawdę jest tą kością niezgody i o co tak naprawdę ta bitwa. Bo jeśli nie pogadamy i nie otworzymy tej dyskusji, no to po prostu się nie dowiemy. A może chodzi o coś ważnego bardzo, a może o coś błahego, co można po prostu załatwić i w krótkiej rozmowie.
Super, czyli tak naprawdę bardzo istotnym elementem takiego dobrego dotarcia do momentu zaślubin jest rozmowa. Rozmowa tak naprawdę o wszystkim, o każdym aspekcie życia. Chyba lepiej, żeby przed ślubem wyszły jakieś różnice, żebyśmy mogli zawczasu przegadać to i w ogóle zobaczyć, czy my dojdziemy do porozumienia, czy my chcemy mieć dzieci, czy my chcemy mieć po tyle samo dzieci, <laughs> bo to potem się może okazać bardzo trudną przeszkodą do przejścia w małżeństwie. Dziękuję Ci przepięknie za tę taką podnoszącą na duchu rozmowę i za te wszystkie słowa i miejmy nadzieję, że wszystkie nasze pary młode podejmą dobre, dojrzałe i przede wszystkim wspólne decyzje.
Dziękuję Ci bardzo za zaproszenie, a wszystkim młodym i oczekującym zaślubin życzę dużo pięknej miłości.